Witamy ponownie, a teraz czas na rozmowy. Ze mną dwóch pozytywnych wariatów. E, wariat pierwszy, jak masz na imię?
Konjo, mama mówi do mnie żabciu.
I Skiba, mama mówi do mnie Krzysiu.
Okej. Chłopaki, po- powiedzcie, gdzie jesteśmy tutaj?
Jesteśmy w jedynym na świecie, jedynym w kosmosie, jedynym w Polsce Muzeum Polskiego Rocka. To miejsce działa już od ponad dziesięciu lat. Jest to miejsce pub jednocześnie, w którym wspólnie razem z Koniem zgromadziliśmy pamiątki po znanych muzykach rockowych, takich jak na przykład grupa Oddział Zamknięty, Perfect, Lady Pank. Wszyscy miłośnicy rocka znajdą tutaj oryginalne pamiątki po tych muzykach w postaci fotografii, zdjęć, płyt. Mamy całą kolekcję złotych płyt, mamy kolekcję oryginalnych ubrań, w których artyści na przykład prezentowali się na płytach, tak jak na przykład tutaj z tyłu strój sceniczny Kai, znany z płyty Zebra.
Okej.
Chcę się pochwalić, iż jako kustosz zdobyłem w boju oryginalną suknię Violetty Villas z czasów jej wspaniałej widowiskowej kariery w Las Vegas. Kolega Skiba pełni odpowiedzialną przed historią i Instytutem Pamięci Narodowej funkcję dyrektora Muzeum Polskiego Rocka. Ja jestem kustoszem i często z narażeniem życia zdobywamy bezcenne eksponaty ku chwale narodowej kultury.
Tutaj także przynajmniej raz w miesiącu odbywają się koncerty alternatywnych rockowych kapel, ale także kapel historycznych, tak zwanych kapel muzealnych. No i tutaj także ty, jakby tętni rock'n'rollowe życie. Zapraszamy, ulica Tkacka siedem przez osiem, samo serce gdańskiej Starówki. Zapraszamy do Muzeum Polskiego Rocka. Tutaj bije serce rock'n'rollowe tego miasta.
No.
Yo, chciałem powiedzieć, że jestem absolutnie normalny. Mam osiem klas podstawówki, cztery liceum i dziewięć studiów. Czy ja mogę być świrem?
Okej. Stosunek na nasze, na nasze e, wariaci.
Yo!
Jestem z wami.
A!
Miłość, szaleństwo, pana, paranoja. Bądźcie z nami.
Słuchajcie, jesteśmy na plaży w Gdyni. Przepiękna, przecudowna plaża, port, wszystko pięknie się układa, a tu nagle patrzymy, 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 a tu Kijów, a tu Kiev Office, zespół Kiev Office. Cześć chłopaki, cześć dziewczyno. Katka też jest tutaj z nami oczywiście. Jak macie dziewczyny i chłopaki na imię, po kolei?
Michał Goran-Miegoń.
Asia Kucharska.
Krzysiek Wroński.
Wy jesteście kapelą, która no, jest trzy lata, tak, na scenie. Jesteście po płycie, właściwie już prawie rok, niedługo rocznica. Jak to na was działa? W sensie, czy czujecie się po prostu już tak wyróżnieni, że to już jest szczyt, czy to jeszcze dopiero początek kariery i chcecie jeszcze więcej?
Nie, no to oczywiście jest bardzo, bardzo miłe wyróżnienie, że zostaliśmy zaproszeni właśnie na festiwal Opener jako artyści, no ale no, nie można tutaj e, mówić e, takimi kategoriami jak szczyt, bo to wiadomo, jest droga ciągłego rozwoju, także obecnie się skupiamy nad drugą płytą. To jest dla nas takim priorytetem, oczywiście również koncerty, e, także uważamy to za dopiero początek, powiedzmy, takiej Nieco ciekawszej, może bardziej festiwalowej e, drogi muzycznej e, przed nami, chociaż zagraliśmy ponad sto koncertów, również na wielu festiwalach, ale Opener jest właściwie takim przetarciem się na inne, również nieco szersze, można by powiedzieć, szlaki.
Okej, teraz może bardziej banalne pytanie, aczkolwiek na pewno nie jedna z osób będzie chciała wiedzieć, co oznacza Kiev Office?
Kiev Office wziął się stąd, że graliśmy w biurach Stoczni Gdyńskiej, która niestety splajtowała, więc teraz się przenieśliśmy na Babie Doły.
Aha.
A Kiew dlatego, że lubimy filmy Paradżanowa i miał taki film Kiev Frescos, więc to połączenie jakieś takie.
Okej. Czyli taki split pomiędzy, pomiędzy filmami, tak, <laughs> pomiędzy, po, pomiędzy filmami, biurem i tak dalej, i tak dalej.
Please. <laughs> No. Biurem a filmami, tak.
Okej, a ja jeszcze do ciebie mam jeszcze jedno pytanie, ponieważ jesteś basistką, tak, w tym zespole. Widziałem bardzo, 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 bardzo piękne ujęcia na YouTubie. Jak to jest? Bo to jest taki dosyć instrument, powiem szczerze, no nie chcę używać tego słowa, ale męski, taki kurde ciężki i tak dalej. A ty pięknie sobie z tym radzisz. Czy ty jakąś szkołę miałaś, czy po prostu chwyciłaś za bas i stwierdziłaś, cztery struny są moje?
Wiesz co, skończyłam szkołę muzyczną na kontrabasie, więc, ale, ale same dziewczyny były, więc no jakoś tak.
Wszystko jasne. Aha, okej.
To, to jest taki mit, że to jest y, męski instrument.
Czy jest lekko, nie ma problemu, możesz normalnie, ale powiedz mi właśnie, czy technika na przykład klangowa też wchodzi w grę?
No tam umiem, ale nie używam, powiedzmy, jakoś, no mam inny styl grania.
Nie szarpiesz jak Flea. Kiev Office, Young Talent Stage. Na razie.